Hej moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku serii Hearthstone. Mam dla Was kolejną garść informacji z Czarnej Góry, no i chyba tą najważniejszą, na którą wszyscy czekaliśmy, czyli datę wyjścia dodatku. E, tak jak pewne spekulacje przewidywały, będzie to e, drugiego kwietnia w Ameryce, a trzeci dla nas w Europie. E, czyli info z tego przecieku z bodajże z koreańskiej strony Blizzarda e, się potwierdziło. No i faktycznie będzie to drugiego i trzeciego kwietnia. Co nas bardzo cieszy, oczywiście wychodzi to równocześnie na wszystkie platformy, także i na Windowsa, i na Maca, i na iPada, i na Androida również. Um, oczywiście do, tej, do tego dnia, do drugiego lub trzeciego, e, zależnie od regionu, e, będzie można dokonać przed, e, przed zakupu. No, dodatek będzie dostępny w przedsprzedaży za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć euro, e, więc taką możliwość macie tylko do tego czasu, jeżeli planujecie wydać pieniądze na zakupienie dodatku właśnie przez prawdziwą walutę, nie tą dostępną w grze, no to czas jest dość ograniczony, bo został niecały tydzień. Myślę, że to jest najważniejsza informacja, bardzo się cieszę, że tak szybko to będzie wychodzić, natomiast sam nie planuję jak na razie wykupywać niczego, bo nie podobają mi się te karty <laughs> tak naprawdę, nie uważam, żeby były tyle warte, ile, ile by trzeba na nie wydać. Stanowczo wolę sobie na razie poczekać i w ramach tam następnych jakichś tam tygodni sobie to powoli odblokowywać. Nie napalam się na to, a na pewno nie planuję wydawać prawdziwych pieniędzy. Przy okazji chciałem omówić pięć kart, dwie, które wyszły wcześniej, trzy, które ujawniono wczoraj. Myślę, że przejdziemy sobie po kolei po nich, powiem Wam, co o nich myślę, no chętnie oczywiście usłyszę Wasze zdanie. Pierwszą z tych kart jest Smocze Zionięcie. Karta dla maga, zwykła, za pięć many, dodaje cztery punkty obrażeń i kosztuje jeden mniej za każdego stronnika, który zginął w tej turze. Teoretycznie jest to karta, która wymaga e, jakiejś interakcji stronników na stole, jakiegoś czyszczenia e, stołu w tą czy, czy, czy w inną stronę. E, wymaga od nas tego, żebyśmy posiadali jakiś stronników na stole, inaczej będzie to cztery punkty obrażeń za pięć many, czyli dużo gorszy Fireball i dużo, dużo gorszy Frostbolt. To tak jakbyśmy porównali Frostbolta, e, który zadaje trzy punkty obrażeń, to zadaje cztery, czyli Frostbolt kosztuje dwa, czyli ta karta teoretycznie powinna kosztować mniej więcej dwa i pół many. E, czyli jeżeli będziemy ją mieli za dwa, to jest super, jeżeli za trzy to jest tak se, jeżeli za cztery to już jest źle i za pięć to jest w ogóle tragedia. Oczywiście za jeden albo za zero, no to jest w ogóle bardzo fajna rzecz, natomiast e, nie wydaje mi się, żeby ta karta ujrzała światło dzienne. Szczerze powiedziawszy, e, na arenie na przykład bym jej nie wziął, też nie widzę miejsca dla niej w żadnej talii, e, obecnej talii dla maga w trybie rankingowym. No jakoś niespecjalnie, że tak powiem, jestem nią napalony. Tak jak wspominałem, tak jak inne karty, nie bardzo mnie to podnieca. <clears throat> Natomiast dużo ciekawszą kartą jest Plugawiciel, czyli pięć cztery za pięć, karta neutralna, zwykła, z okrzykiem bojowym, dodaj trzy punkty obrażeń, jeżeli masz w ręku smoka. Kolejna karta, która wykorzystuje tą mechanikę, jeżeli masz w ręku smoka. E, Jako że większość smoków dostępnych w tej chwili w grze i tych, które widzieliśmy udostępnione, są powiedzmy mało grywalne, to myślę, że w standardowym przypadku ta karta mimo wszystko, mimo tego jak tak naprawdę jest dobra, nie uświadczy za dużo, za dużo gry, bo to jest tak naprawdę taki troszeczkę gorszy żywiołak ognia. I to neutralny, czyli szaman może mieć żywiołaki ognia i to na przykład plugawiciel. Natomiast wymaga to posiadania smoka. Najczęściej byłby to smokowiec zmierzchu albo lazurowy smokowiec, smok, ewentualnie Fairy Dragon, który też myślę ujrzy trochę więcej światła dziennego po wejściu tego dodatku, ewentualnie któraś z nowych kart. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Natomiast mimo tego, jak ta karta jest dobra, to wymaga tego warunku, że mamy tego smoka w ręku. Inaczej jest to pięć cztery za pięć, a takie statystyki mamy chociażby na Goblin Blast Mage'u, który kosztuje cztery i zadaje cztery punkty obrażeń, rozdzielone losowo. Troszeczkę podobne działanie, tak samo jak z, z żywiołakiem ognia. Karta jest naprawdę dobra, szczególnie, że jest rzadka i że jest neutralna, więc na arenie również będzie można ją trafić i jakoś wykorzystać. Problem będzie tylko z tym, żeby mieć smoka w ręku. No i przechodzimy do tych trzech kart ujawnionych wczoraj. Mamy, nie wiem jeszcze jak się nazywają po polsku, nie widziałem, szczerze powiedziawszy, więc mam wersję angielską. Volcanic Drake sześć cztery za sześć, jest to smok. E, Kosztuje jeden many mniej za każdego stronnika, który zginął w tej turze. Akurat myślę, jest bardzo e, kolejna rzecz, taka jak ta karta maga, e, bardzo ciekawe to może być, dlatego że sześć cztery to są naprawdę niezłe statystyki, nawet jeżeli zginął powiedzmy tylko jeden stronnik, to będzie kosztowało pięć many. Jeżeli zginął dwóch, to cztery many. Na przykład sześć cztery za cztery many albo za pięć, już brzmi całkiem, całkiem nie najgorzej, szczególnie, że jest to smok, więc myślę, że jeżeli chodzi o jakieś e, smocze talie, to stanowczo e, zagości.
Spadło. Spooky Skeletons. Także tak, myślę, bardzo dobra karta, szczególnie, że, że smok i że neutralna. Jeszcze zwykła, więc na arenie też będzie można ją trafić. Również neutralną i zwykłą i e, smoczą kartą jest Draconid Crusher sześć sześć za sześć e, z okrzykiem bojowym. Jeżeli twój przeciwnik ma piętnaście lub mniej życia, zyskujesz plus trzy, plus trzy, czyli to może być dziewięć dziewięć za sześć many. Bardzo fajna wartość. E, to, że ma piętnaście lub mniej, mi się kojarzy z Jaraxxusem i Alexstrazą na przykład. E, natomiast nie jest to jedyny przypadek, tak możemy po prostu zbić przeciwnika poniżej piętnastu punktów życia albo na piętnaście i wtedy tą kartę zagrać i zamiast sześć sześć za sześć będzie to dziewięć dziewięć za sześć. Myślę, że fajna karta do takiego ostatecznego uderzenia, że tak się wyrażę. Interesująca, myślę, że jeżeli chodzi o arenę na przykład, to można stanowczo zobaczyć dużo, dużo gry. Taka sześć sześć za sześć, nawet jeżeli to będzie to, jest to smok, ma szansę zaistnieć, że tak powiem, szczególnie w smoczych taliach stanowczych. No i ostatnią i stanowczo najbardziej interesującą kartą jest Nefarian, czyli neutralna legenda osiem osiem za dziewięć z okrzykiem bojowym. Dodaj dwie, dwa losowe czary z talii przeciwnika do swojej ręki. Na przykład gramy na maga, możemy trafić Strike'a. Możemy dostać Ice Blocka. Dowolne kombinacje, że tak powiem, są. Jeżeli chodzi o slota za dziewięć many, to w tej chwili nie ma tam za bardzo nic interesującego oprócz sery, moim zdaniem. Eee, tak myślę. Nie, bo nic. Znaczy, no nie no, jest Jaraxxus, tak, jest Mal'Ganis. Są to karty klasowe, także um, no nie każdy ma do nich dostęp, tak? Natomiast Nefarian, no mi się bardzo podoba. Różne opinie słyszałem. Um, fakt faktem, że jest tutaj oczywiście R N G, możemy trafić gówno, możemy trafić zupełnie nieprzydatne rzeczy. Natomiast na arenie stanowczo mówią, teraz. A dwa, że jak już się meta z powrotem ustabilizuje po wejściu dodatku, to będziemy wiedzieli, jakie czary znajdują się w talii przeciwnika i w związku z tym będziemy mieli możliwość te czary zdobyć dla siebie, wykorzystać przeciwko niemu. To może być bardzo interesująca mechanika, moim zdaniem na pewno warta spróbowania. Myślę, że Nefarian do paru deków trafi. Widziałbym go na przykład w druidzie, we Freeze Mage'u może. Eee, wojownika, w kontrolnym wojowniku. Ja, jeżeli miałbym tą kartę, grałbym ją w kontrolnym wojowniku stanowczo. Myślę, że daje ci taki dodatkowy, dodatkowe pole manewru, że tak powiem, mając te dwa czary przeciwnika. <laughs> Nasz przeciwnik nie gra czary, wtedy jest karta. Nawet, no nie, nawet Face Hunter gra Te komandy. Także tak, to by było na tyle, jeżeli chodzi o te nowe ujawnione karty. Tym razem dość taki bardziej interesujący zestaw niż poprzednio, szczególnie Nefarian, tak jak wspominałem, parę smoków, które moim zdaniem mogą zaistnieć. A jak to wyjdzie w praktyce, to już zobaczymy po wyjściu dodatku. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam do kolejnych filmów. Powodzenia w Waszych grach. No mam nadzieję, że cieszycie się, że już wkrótce wyjdzie nowy dodatek. Chętnie poznam Waszą opinię na temat tych kart, na temat dodatku. A tymczasem do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!